Za nami sprzęt, który został hitem targów 2023 w Szepietowie. A czym sobie na to zasłużył?
Rozgarniacz RDP, który stoi za nami, maszyna, która pozwala formować pryzmy, pracować i formować silosy. Czym sobie na to zasłużył? Tym, że ta praca jest dosyć łatwa, przyjemna. W jednym przejeździe potrafimy rozgarnąć urobek, który został tam przygotowany i odpowiednio zagęścić tą trawę w jednym przejeździe, tak? Biorąc pod uwagę to, jak dużo ma zastosowań hydraulicznych, mamy łatwość pracy tym w różnych warunkach. I to jest jego jakby takimi szczególnymi zaletami, bo biorąc pod uwagę niektóre ograniczenia, gdyby tych rozwiązań nie było, mielibyśmy zawsze do czynienia z pracą ludzką, która musi tam podgarnąć jakiś tam urobek i tak dalej.
Spore ułatwienia życia rolników.
Tak, przede wszystkim. Właśnie nad tym cały czas pracujemy i mam nadzieję, że to spełniło oczekiwania.